Witam Cię bardzo serdecznie. Jestem niesamowicie podekscytowana i zainspirowana wydarzeniami z konferencji kariery, którą właśnie zakończyliśmy. Minął ten czas i mamy mnóstwo przemyśleń. W Twoim sercu narodziły się jakieś marzenia, w Twoim sercu narodziły się jakieś myśli, w Twoim sercu usłyszałaś pewne historie, które sprawiły, że nastąpiło jakieś poruszenie. Czy narodziły się jakieś marzenia? Czy widziałaś się chociaż przez moment w miejscu jednej z tych kobiet, która przemawiała, a może któraś przemowa w szczególności dotknęła Twojego serca? Mam dla Ciebie wspaniałą wiadomość. Za chwilę, od poniedziałku, rusza projekt, który będzie skoncentrowany na tym, żeby pomóc Ci i wesprzeć Ciebie i mnie w realizacji naszych marzeń. Jeśli masz jakieś marzenia, zapraszam Cię do tego statku. Zapraszam Cię do naszego wspólnego statku, gdzie będziemy wspólnie pracowały na nasze marzenia, gdzie będziemy razem inspirowały się, gdzie będzie codziennie jedno zadanie do wykonania do końca lipca. Jedno, tylko jedno zadanie, albo aż jedno zadanie, ale takie, które z pewnością przybliży Cię do Twojego marzenia. Nieważne, jakie ono jest. Czy to jest marzenie Mary Kay, czy to jest marzenie jakieś inne. Z pewnością razem robi się wszystko dużo, dużo łatwiej. Razem możemy więcej niż w pojedynkę i razem dużo łatwiej realizować jest różne cele. Zapraszam Cię do tego wyzwania, zapraszam Cię do tej wspólnej grupy, gdzie razem z innymi dyrektor będziemy miały grupę prowadzoną. Codziennie będzie jedno zadanie od poniedziałku do piątku do wykonania, które z pewnością pomoże Ci bardziej zbudować siebie. Tam będą zadania zarówno z pracy z zakresu rozwoju osobistego, czasem to będzie spacer krótki, czasem powiedzenie czegoś miłego bliskim. Będą to rzeczy, które z pewnością wpłyną na polepszenie jakości Twojego życia. Jeśli tylko chcesz być w lepszym miejscu, stać się lepszą osobą niż jesteś tu w tym momencie, jeśli uczestniczyłaś czy uczestniczyłeś w naszym wspólnym wydarzeniu transformacji, to z pewnością jest grupa dla Ciebie. Nie będzie to grupa, która Cię angażuje w żaden inny sposób. Będzie to grupa, która pomoże Ci wyrobić sobie systematyczność i nie zaburzy Twoich działań. Czego to od Ciebie wymaga? Konsekwencji, systematyczności i wzięcia odpowiedzialności za swoje marzenie. Dlaczego? Dlatego, że tylko wtedy, jeśli będziesz robić codziennie pewne działania w kierunku realizacji Twojego marzenia, za 3 miesiące wejdzie Ci to w nawyk i Twoje marzenie ma szansę stać się rzeczywistością dużo, dużo szybciej.
Zapraszam Cię na nasz wspólny statek pod tytułem Sukces. Zapraszam Cię na nasz wspólny statek pod tytułem Realizacja marzeń. Zapraszam Cię na nasz wspólny statek. Jeśli chcesz dołączyć do tej grupy, kliknij w link, który będziesz miała poniżej i zapraszam Cię bardzo serdecznie. Ja z przyjemnością akceptuję to wydarzenie. Czy to będzie łatwe? Pewnie nie zawsze. Czy to czasem będzie wymagało od Ciebie zaangażowania? Czasem pewnie tak. Czy będziesz miała ochotę odpuścić? Tak. Warunek jest jeden. Ty sama się pilnujesz. Nikt nie będzie Cię kontrolował, pilnował. Jeśli nie zrealizujesz jakiegoś zadania w ciągu tygodnia, w sobotę i niedzielę możesz to nadrobić. Jeśli natomiast nie nadrobisz zadania, masz samodzielnie usunąć się z grupy, biorąc pod uwagę uczciwość, odpowiedzialność i szacunek do wszystkich osób, które uczestniczą w grupie. W takiej grupie dużo łatwiej jest osiągać, w takiej grupie dużo łatwiej jest realizować cele, w takiej grupie dużo łatwiej jest wzrastać w większej świadomości. Zapraszam Cię do szlifowania Twojego diamentu, który masz w sobie. Zapraszam Cię do doskonalenia Twojej osobowości. Zapraszam Cię w wędrówkę w stronę Twojego piękna wewnętrznego i zewnętrznego. Zapraszam Cię do świata realizacji Twojego marzenia, bo wtedy, kiedy Ty zrealizujesz swoje marzenie, moje marzenie stanie się rzeczywistością, tak czy inaczej. Więc mnie również zależy na tym, żeby wesprzeć Cię w realizacji Twojego marzenia. Dziękuję Ci bardzo za uwagę, dziękuję Ci za uczestnictwo w konferencji kariery. Dziękuję Ci za zaufanie i jeśli mogę Cię o coś prosić, to sprawdź tę grupę. I chcę, żeby do niej dołączyły tylko te osoby, tylko te kobiety, które naprawdę chcą i które są gotowe zapłacić cenę za realizację swojego marzenia. Cenę w postaci przede wszystkim zaangażowania i odpowiedzialności. I chcę Ci powiedzieć też, że te zadania nie będą jakimiś wielkimi zadaniami, ale dzięki temu, że będzie to systematycznie, zaufaj mi, metodą małych kroków słonia da się zjeść. Małą łyżeczką, całego w całości nie da rady. Ściskam Cię bardzo mocno, życzę Ci pięknego weekendu i do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mogły zobaczyć się na żywo i chcę Ci powiedzieć, jeśli dzisiaj jeszcze nikt tego nie powiedział, że jesteś piękna, jesteś wartościowa, jesteś wyjątkowa, jesteś jedyna w swoim rodzaju i dziękuję, że jesteś częścią naszego zespołu.